W imieniu Towarzystwa Inteligentnej Młodzieży i Fundacji Edico zapraszamy Was na kolejne spotkanie z cyklu Polecamy książki naszym uczniom. Dzisiaj naszym gościem jest Joanna Jaworska, edukatorka, twórczyni kanału na YouTubie Opowiedz nam historię.
Tam.
Rodzina Penderwicków, Jeanne Birdsall, bardzo poczytna pisarka, polecana przez New York Timesa jako bardzo znakomita pisarka dla dzieci i młodzieży. Tę książkę polecamy komu? Jakim dzieciom?
Myślę, że to jest książka dla dzieci, no niestety chyba głównie dziewczynek od lat 10 do 12, 13. Więc warto zabrać się teraz, póki się ma tu gdzieś pod ręką dziesięcioletnie dziecko i nawet czytać na głos razem z dzieckiem.
Dlaczego właśnie tę książkę wybrałaś? Dlaczego chciałaś o niej ze mną porozmawiać?
Może troszeczkę rzeczywiście tutaj z osobistych pobudek, bo mam trzy córki, wprawdzie bohaterkami są cztery dziewczynki, cztery siostry. I te dziewczynki akurat w tej pierwszej części razem z tatą, bo musimy powiedzieć, że nie ma mamy, wyjeżdżają na wakacje i są na wsi, a my właśnie mieszkamy na wsi. Mamy też psa, tam też jest tak, psisko, tak, psisko jest ważne.
Tak, psisko tu pomyka, tak? Pomiędzy nami.
I jakby te dziewczynki są opisane tak w sposób taki bardzo prawdziwy. To są bohaterki z krwi i z kości. Kłócą się, mają swoje słabości, jedna jest dobra w tym, druga w tamtym. No jak w życiu.
Tak, bardzo są prawdziwe, chociażby sposób rozwiązywania kłótni, tak? Psisko pomaga im, losy, tak?
A, tak, tak.
Losy są tu pisane, psisko pożera losy i to, która pierwsza, która ma być wybraną, jest w sposób prosty rozwiązane, tak?
Tak. Tak. Dlaczego ja? Zawsze pytanie, prawda?
Dlaczego ja? To jest to pytanie, dlaczego ja?
No tak, to tutaj psisko rozwiązuje ten problem, tak, tak.
Ale mnie ujęła też postać ojca i ta prawdziwość tej sylwetki, pana Penderwicka, ojciec czterech córek, który cały czas powtarza quisquit agis, prudenter agas et respice finem.
Aha.
Co w tłumaczeniu polskim mniej więcej brzmi: cokolwiek czynisz, czyń rozważnie i uważaj na skutki. I rzeczywiście muszę powiedzieć, że takie przysłowie, i to w tej wersji łacińskiej słyszałam od mojego ojca, od kiedy pamiętam, tak? Od kiedy zaczęłam chodzić, mówić i rozumieć. W tłumaczeniu pana Penderwicka wygląda to następująco. Zawsze uważaj pod nogi i uwaga, proszę, nie rób głupstw.
O, a tam głupstwa dziewczyny robią, że tak powiem, co rozdział to są głupstwa. No i powiedzmy, że jest też już tutaj element mężczyzn, chłopców, są pierwsze zauroczenia, no, pierwsze miłości, tak, i jakby to właśnie dla tego wieku też tutaj się zaczyna.
Pierwsze miłości i rozczarowania.
To nie są takie czyste dzieci z Bullerbyn, co tylko tam biegają i latają, bo ktoś tak porównywał tą książkę do dzieci z Bullerbyn, bo jest właśnie ta cudowna, cudowna atmosfera, Takiej dobrej literatury dziecięcej, tak, tak, tak.
Beztroski też lata, tak? Ale jednocześnie coś, co mnie bardzo porusza w tej książce, to jest taki etos rycerski, etos rodziny Penderwicków, którego dziewczynki zawzięcie pilnują.
A, tak. Tak, tak. Honor rodziny Penderwicków, tak. Tak mniej więcej jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I mimo że tam się upominają, wychowują nawzajem, to jak trzeba stanąć tak jakby w obronie honoru, nie tylko w obronie jakby samej osoby, ale właśnie honoru, to wszystkie są tutaj w jednym szeregu.
Rodzina Penderwicków. Zapraszamy serdecznie.